Siemano ludziska, z tej strony Szprytny, a to jest kolejny odcinek FIFA World i serii od zera do bohatera. Nowe twarze w moim klubie, między innymi Joel Matip. Zobaczmy, za ile go kupiłem, czterysta pięćdziesiąt monet, także bardzo dobry zakup z mojej strony. Więcej gracz, który go sprzedawał, zyskałby na Quicksellu. No i Boateng kupiony za dwa i pół tysiąca, to jeden z najdroższych zakupów w moim klubie. Mamy również nowego prawego pomocnika, jak już mówiłem, wzmacniam ławkę rezerwowych, kupiony za trzysta pięćdziesiąt monet, również bardzo dobry zakup z mojej strony. No i lewa pomoc również została przeze mnie wzmocniona, trzysta monet za Inujego, miał być Perisic, no ale ten zawodnik ma całkiem niezłe statystyki, no i kupiłem go niemal jak za darmo. To tyle, jeśli chodzi o prezentację mojego składu. Postanowiłem jednak, że będę wzmacniał ten jeden skład, no bo cóż by było mi po tym, abym miał dwa składy średnie. Lepiej mieć jeden mocny, być może uda mi się kupić Roberta Lewandowskiego w najbliższej przyszłości. Zobaczymy, jak to będzie z końcami. Tymczasem przechodzimy do pierwszego meczu. Zawodnik, a właściwie przeciwnik znaleziony. No i zobaczmy, co on ma w składzie. Mocne B P L, ale jeszcze nie do końca zgrane, luchowo C F i niezły bilans na jego koncie, no ale w dziewiętnastej minucie to nasz napastnik udający zdechłą rybę w tym momencie z radości zdobywa gola na jeden do zera. Naprawdę ten gracz świetnie spisuje się na swojej pozycji. Nie wiem, czy on, czy Rudniew jest lepszy na swojej pozycji, no ale obaj naprawdę grają genialnie. No i po pierwszej połowie prowadzimy wynikiem zero do jednego dla F C Dopalaczy. Tutaj powtórka bramki zdobytej przez naszego napastnika. Czy coś jeszcze w tym skrócie z pierwszych czterdziestu pięciu minut będziemy mogli zobaczyć? Tak, niewykorzystane sytuacje przez moich zawodników. Jedna z nich tutaj kolejna. No ale bramkarz rywali naprawdę bronił w miarę dobrze. Son tutaj niestety przejął piłkę, ale nie zdołał wpakować jej do bramki. No i kolejna okazja przed Boatengiem, który bądź co bądź w tym meczu był mało widoczny, aczkolwiek no spisywał się w miarę dobrze, także obecnie jeszcze nie mogę wam powiedzieć, czy jest on e, warty końców, które na niego wydałem, ale zobaczymy przed nim jeszcze kilka spotkań w mojej drużynie, a właściwie kilkanaście. czterdziesta dziewiąta minuta, początek drugiej połowy i Artiom Rudniew wpisuje się na listę strzelców, zdobywając gola na dwa do zera. No i teraz już wiedziałem, że wynik tego meczu jest przesądzony, na pewno wygram to spotkanie, ale jakim wynikiem, no to okazałoby się za moment. Tutaj piękne podanie od Sona, no i Rudniew w taki oto sposób pakuje piłkę do bramki. pięćdziesiąta dziewiąta minuta, po raz kolejny ten zawodnik, nasz napastnik numer jeden lub też dwa, jak kto woli, strzela na trzy do zera. Świetnie minął bramkarza rywali, no i obok jego nogi wpakował piłę do siaty.
Jak najbardziej mogę być zadowolony z tego, co dzieje się na boisku. Mało tego, osiemdziesiąta piąta minuta tego spotkania i hat-trick zdobyty przez naszego łotewskiego zawodnika. cztery do zera łącznie daje nam bardzo dobry rezultat. Tutaj świetną asystą popisał się Boateng, który, no jak właśnie widzicie, pokazał się z dobrej strony w tym meczu. W drugiej części na pewno szło mu lepiej aniżeli w pierwszej. No i statystyki miażdżące, rywal po prostu nie istniał na boisku. A jeśli chodzi o nasz dorobek, dziesięć punktów, brakuje nam niespełna chyba trzech do tego, by zdobyć tytuł ligi, w której się obecnie znajdujemy. No i kolejne zakupy, Kiyotake oraz Bamba Anderson to gracze, których sprzedałem. No, żeby nie było, że moje końce biorą się znikąd, ja również sprzedaję graczy, których już nie używam, których trafiałem w darmowych paczkach za wyzwania. A to kolejne spotkanie, silny skład, tutaj połączenie naprawdę różnych zawodników, no i daje mu to sto procent zgrania, a jest to B P L, dziewiętnasta minuta i Ko, którego dałem chyba na napastnika, bowiem nie miałem zmienników na tej pozycji. Naprawdę świetny zawodnik. Nie wiem, jak gra na środkowej pomocy ofensywnej, ale w napadzie gra jak rasowy snajper. Mimo zgrania chyba trzy, naprawdę jestem pod mega wrażeniem, jak ten zawodnik gra. Na to jedno z nielicznych spotkań, kiedy grał na tej pozycji. Zobaczycie jeszcze w innych spotkaniach, co ten zawodnik potrafi grać w ataku. E, tak przynajmniej jest u mnie w zespole. Strzelił on bramkę na jeden do zera, tutaj przed szansą na zdobycie bramki wyrównującej był przeciwnik, ale Bauman, nasz bramkarz, świetnie to obronił. Kolejna okazja również dla przeciwnika, próba pokonania naszego bramkarza, ale ten świetnie interweniuje. No i w osiemdziesiątej drugiej minucie ten, który zdobył dla naszego zespołu pierwszą bramkę, zdobywa kolejną Ko. Jest to gol na dwa do zera, który definitywnie już przesądza losy tego spotkania. Świetne, mocne uderzenie, bramkarz bez szans. No i zobaczmy jeszcze, w jaki sposób pokonał bramkarza. No, moje bramki są podobne, wypuszczenie piłką prostopadłą lub crossową, jakąś dłuższą, no i w ten oto sposób zdobywam te golem. Tutaj kolejna szansa na zdobycie gola, niestety lob nie był aż tak dokładny, by pokonać golkipera. Tutaj również masa szczęścia po stronie rywala. No i wygrywamy, wygrywamy wynikiem dwa do zera, zdobywamy tytuł ligi. Zaraz zobaczymy której, bo nawet sam nie orientuję się, w której lidze byłem, Ligi dziewiątej, także kolejne coinsy powędrują na nasze konto za wygranie tego spotkania, no i oczywiście za zdobycie tytułu ligi. trzysta pięćdziesiąt monet za osiągnięcie kolejnego dziesiątego poziomu, trzy tysiące monet za zdobycie tytułu, no i kolejne wyzwania odblokowane, tysiąc monet w gratisie i brązowa paczka, z tego co widziałem, osiem tysięcy coinsów. Zobaczymy, na kogo je przeznaczymy.
Na pewno jeszcze wiele transferów będzie w tej serii. No do ligi pierwszej jeszcze, jakby nie patrzeć, daleka droga, także będzie się działo, będzie zabawa, ha ha ha. Taki suchar z mojej strony. No i dziękuję wam za wszystkie komentarze, za wszystkie wskazówki, propozycje co do tej serii. Obecnie mam nadzieję, że was nie zawiodę tym, że będzie tylko jeden skład. No wolę, żeby był jeden, ale z mocnymi zawodnikami. Zobaczymy, kogo jeszcze uda mi się do tego składu kupić. Myślę, żeby właśnie był to chociażby Robert Lewandowski. Tak jak widzicie, Ko był na napadzie, naprawdę genialny zawodnik, polecam wam go. Nie wiem, jak na S P O się spisuje, ale w napadzie jest masakrycznie genialny. Jeśli chodzi o jakieś transfery, no tutaj chyba żadnych nie było, po prostu wracam z zawodnikami do podstawowego składu, tymi, którzy już odpoczęli. Moja ławka rezerwowych na pewno jeszcze będzie wzbogacona, tym bardziej, że coinsy na to mi pozwalają, z czego jestem bardzo zadowolony. Muszę kupić jakiegoś rezerwowego napastnika, choćby jednego, no i zobaczymy, jak to mi pójdzie. Całe szczęście, że udało mi się kupić właśnie Fuchsa. Wcześniej powinienem wam go pokazać, bo grał we wcześniejszym spotkaniu. tysiąc pięćset monet jak na lewego obrońcę z Bundesligi to tanio, bo ceny tych lewych obrońców naprawdę były masakryczne, a to mój skład i jak widzicie, końców mi trochę ubyło. Ivica Olic wzmocnił moją drużynę, sześćset pięćdziesiąt monet, również niewysoka kwota jak na złotą wyjątkową kartę, która na Quicksellu warta jest również około sześciuset monet. Czy będzie jeszcze jedno spotkanie? Wydaje mi się, że nie wiem, że nie wiem, także zobaczymy za moment. Prezentacja mojej drużyny po raz kolejny. Tutaj na lewej obronie lewy pomocnik. No jakoś trzeba sobie radzić, kiedy nie ma się zamienników na poszczególnych pozycjach. Jednak będzie kolejne spotkanie, a zarazem ostatnie w tym odcinku. Wybaczcie, ale nagrywałem te mecze z wyprzedzeniem, kiedy jeszcze byłem zdrowy. No teraz, jak sami słyszycie, jeszcze nie doszedłem do pełni formy. Kolejny mecz, ostatni, no i zobaczymy. Dinamo Mińsk to skład rywala. Jeśli chodzi o za zawodników, no są całkiem dobrzy, na przykład Joe Hart czy Nuri Sahin, ale jeśli chodzi o zgranie tutaj już gorzej, statystyki również nie najlepsze. No i szósta minuta, pierwszy gol, który być może dobija naszego rywala. Artiom Rudniew zdobywa tę bramkę, co prawda po dobitce, no ale gol to gol, nie ma co z czego go rozliczać. Tu jeszcze raz powtórka tej sytuacji, a nie tutaj Ivica Olic stanął przed szansą na zdobycie gola, to mu się nie udało, ale w kolejnej okazji już się nie pomylił, no i ten napastnik również jestem zadowolony z tego zakupu. trzydziesta czwarta minuta, no i ten gracz pokonuje Joe Harta w taki oto sposób. No właśnie, w tej serii zobaczyć możecie między innymi graczy, których warto polecić, a nie są drodzy. Takich właśnie będę promował w serii od zera do bohatera. Tutaj mogliśmy przelobować Joe Harta, ale Ivica Olic niestety kopnął piłkę za mocno i do przerwy wygrywamy zero do dwóch. Jak najbardziej jestem zadowolony z tego, co prezentują moi zawodnicy na boisku, chociaż tutaj Traore mógł zachować się obecnie na pewno lepiej. No i sześćdziesiąta szósta minuta, gol na trzy do zera, Artiom Rudniew ponownie On zdobywa gola dla naszego zespołu, chyba jeden z najlepszych strzelców w moim klubie, chociaż podczas trwania tej serii na pewno tych będzie jeszcze więcej. No tutaj zrobił po prostu z obroną rywali co chciał. No i koniec tego spotkania. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli chcecie i wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować mój kanał. No i oczywiście zapraszam was na kolejne odcinki, zapraszam was również na serię kariery menedżera FIFA czternaście Cardiff City. Do usłyszenia, cześć!